Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie kaczki. Właśnie tutaj jest jedna sztuka. I jeszcze jest tutaj kaczor. Zobaczmy.
Cześć.
No, tu jest ze mną kolega. I o, będą chyba startować do lotu. Pięknie, kaczki będą. No, pamiętajcie o subiku, łapce w górę i zasubskrybujcie Zalando, Mabi i Pan Antonio. I w ogóle to teraz to zobaczmy, co będzie się działo. Jesteśmy tutaj w zimę teraz. No, kaczki tutaj są. No i czekamy. Piękna samica kaczki krzyżówki i samiec. Przyleciały tu pewnie z większego stawu, bo tutaj mamy piękny, no taki, no kanał. I tutaj jest ten kanał i tutaj jest dopływ kanału, tam dalej, gdzie są kaczki. Dobra. No to dzisiaj na tyle, no będziemy może jeszcze coś nagrywać, no pamiętajcie o subie, łapce w górę i... Gdzie są te kaczki? No dobra, czyli nie chcecie się przywitać kaczki ani pożegnać, dobra. Na razie.